Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj będzie haul zakupowy z Rossmanna i Superpharm. Mamy nowy miesiąc, prawie wszystkie takie podstawowe rzeczy mi się pokończyły, więc stwierdziłam, idę na zakupy. Przy okazji niedawno była promocja w Superpharm, na którą po prostu musiałam pójść. Nie było innej opcji, także pokażę Wam wszystko, co kupiłam. Od razu mówię, nie ma tutaj żadnej kolorówki, nie ma w ogóle kosmetyków do makijażu, ponieważ po prostu przez cały sierpień obiecałam sobie, że nic nie kupię i póki co tego się też trzymam, także na razie żadnych kosmetyków kolorowych nie potrzebuję, więc ich nie kupuję. Zacznę może właśnie od Superpharm, ponieważ tam kupiłam tylko dwie rzeczy. Mianowicie była promocja z kartą Lifestyle, minus 50% na wybrane marki. Jednego dnia był iwostin, więc stwierdziłam, że jadę, kupuję, bo promocyjna cena wychodziła taniej niż gdziekolwiek indziej. Polecaliście mi różne apteki, w których można kupić dermokosmetyki i na pewno w przyszłości będę z nich korzystać, ale skoro promocja była stacjonarnie, no to stwierdziłam, że idę i kupiłam iwostin sensitia, krem nawilżający do skóry wrażliwej, który najlepiej mi się sprawdza. Kończy już mi się ten krem z Nivea, więc wracam z powrotem do ulubionego kremu iwostin sensitia. Wielokrotnie już Wam mówiłam, że takie opakowanie starcza mi na pół roku, więc przez pół roku <laughs> żadnego kremu do twarzy nie potrzebuję. Nie znam i nie miałam lepszego kremu do twarzy, także wracam do tego. Akurat też skończył mi się płyn micelarny, a w Superpharmie była promocja i za 9 zł wzięłam Garnier płyn micelarny 3 w 1, czyli ten mój ulubiony różowy do skóry wrażliwej. Tutaj mamy 400 ml. I słuchajcie, za te zakupy, czyli krem i płyn micelarny, zapłaciłam razem 35 zł. Krem był za 25,74, a płyn micelarny za 9,49, także myślę, że całkiem dobra cena. Następnie udałam się na zakupy do Rossmanna. Tutaj kupiłam takie podstawowe rzeczy do domu, jakieś zapachy, szampony, mydła i tak dalej, ale postanowiłam, że i tak Wam pokażę, bo mnie właśnie czasem bardziej ciekawią takie zwykłe rzeczy niż jakaś kolorówka, kosmetyki do makijażu, więc stwierdziłam, że i tak nagram. A więc pierwsza rzecz jest jeszcze z kolekcji letniej i to jest Summer Feelings, kremowe mydło z wyciągiem z jeżyny. Nie wiem, jak on pachnie, ale zaraz się dowiemy. Przepięknie, intensywnie. Mam nadzieję, że ten zapach będzie gdzieś tam czuć, jak będzie się myło te dłonie, bo naprawdę jest ładny. No i kosztował chyba 2,60, 2,90, także bardzo tanio, a tu jest 500 ml. Dalej na tych mydłach zauważyłam coś nowego i to jest Palmolive Magic Softness.
Foaming Hand Wash, czyli pianka do mycia rąk. I od razu przykuło moją uwagę właśnie to opakowanie, bo odróżniało się od jakichś wszystkich innych mydeł i skojarzyło mi się z tymi piankami do mycia z Bath & Body Works. Więc stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy, jak to działa, bo nigdy pianki do mycia rąk nie używałam, zawsze kupowałam mydło. No i jestem ciekawa, jak to się sprawdzi. Może kiedyś skuszę się na to z Bath & Body. Dajcie znać, czy używałyście i jak działa, czy jest fajne, czy nie. Póki co skusiłam się na to, kosztowało 7,99, także zobaczymy, jak będzie działało. Postawię i Isanę, i postawię Palmolive i będę używać przemiennie. Dalej wybrałam standardowo chusteczki dla niemowląt Bambino. One były za 6,99, tutaj mamy 63 chusteczki i dla mnie one są po prostu najlepsze, najbardziej nasączone. Nie lubię tych Baby Dream czy jakiejś innej firmy, ponieważ strasznie szybko wysychają i w ogóle nie są jakoś mocno nawilżone. A te używam i do demakijażu, i żeby coś czasami przetrzeć, albo jak coś dla Was nagrywam i wiecie, gdzieś tam pomadkę sobie zasłoczuję na ręku, to od razu wszystko zmywa, także te chusteczki są wielofunkcyjne, czasami nawet czyszczę nimi gdzieś tam, wiecie, buty z boku, także naprawdę przydatne i polecam właśnie, bo są wielofunkcyjne. Z takich rzeczy do domu kupiłam sobie dyfuzor i to jest taki zapachowy dyfuzor, oczywiście wanilia, ponieważ ja uwielbiam ten zapach i nigdy mi się nie znudzi. I to jest coś takiego, że wkładacie właśnie do tego płynu patyczki. Ja nigdy czegoś takiego nie miałam, słyszałam, że dobrze się to sprawdza i gdziekolwiek jestem i ładnie pachnie, to często widzę właśnie coś takiego. Więc stwierdziłam, ok, uwielbiam, jak ładnie pachnie w mieszkaniu, więc bardzo chętnie coś takiego sobie kupię. Z tego co widzę, starcza na 4 do 6 tygodni. Tak tutaj jest napisane. Nie wiem, czy wszystkie naraz się wkłada, jest napisane 8, chyba tak. Jest 8 patyczków, były różne zapachy, ja się zdecydowałam właśnie na wanilię, bo najbardziej lubię. I to kosztowało chyba 17,99, tak, 17,99. Zobaczymy, jak będzie działało, dajcie znać, czy używacie takich dyfuzorów zapachowych z tymi patyczkami, czy może jakichś innych i jak się sprawdzają. Jeśli już jesteśmy przy zapachach, to kupiłam jeszcze zapach do samochodu, no bo chcę, żeby po prostu ładnie pachniało w samochodzie i to też jest wanilia Ambi Pur i to jest na 70 dni. I to jest tylko wkład, ponieważ w samochodzie już moja mama miała ten dyfuzor, tylko się skończył, więc teraz tylko dokupiłam wkład. Bałam się, że to nie będzie ten rozmiar, ale na szczęście to jest to. Szkoda tylko, że to nie jest do końca wypełnione, jest tak 3/4.
Trochę lipa, bo mogłoby być na dłużej, ale w każdym razie najszybciej jak tylko mogę zamontuję to w samochodzie i mam nadzieję, że będzie piękny zapach. Tu jest jakiś test. Szczerze mówiąc, z tego testu ja tutaj nic nie wyczułam, ale mam nadzieję, że będzie ładny zapach. Aha, i to kosztowało 15,99, także prawie tyle co ten duży dyfuzor do domu, ale dobra. Dalej mam trochę rzeczy do włosów, bo ostatnio bardzo dbam o włosy. Zapuszczam je i chcę, żeby one wyglądały jak najlepiej, żeby, wiecie, dbać po prostu o ich stan, żeby ich nie zniszczyć. A bardzo często prostuję włosy, no może teraz już mniej niż kiedyś, ale jednak, więc chcę o nie dbać. Standardowo kupiłam ten szampon co zawsze, bo sprawdza się najlepiej na moich włosach i to jest Dove Daily Moisture 2 w 1, czyli szampon i odżywka i to jest super, bo moje włosy się bardzo plączą, im są dłuższe, tym bardziej się plączą. Nie wiem, od czego to zależy, ale zauważyłam, że jak miałam krótsze włosy, to mi się tak nie plątały. Ten szampon sprawia, że nie mam już takiego problemu, muszę użyć odżywki takiej pryskanej, ale już nie ma takiego problemu. I wielokrotnie Wam go polecałam, on jest najlepszy, to jest właśnie 2 w 1 i on kosztował 9,99, ponieważ był na przecenie. Ale kupiłam jeszcze drugi szampon, który też używam, ale jego używam tak, nie wiem, raz na tydzień, wtedy kiedy potrzebuję tak naprawdę dokładnie oczyścić te włosy, żeby je porządnie umyć i wtedy najczęściej robię maseczkę, więc nie przeszkadza mi to, że ten szampon nie ma jakby odżywki w sobie i sama maska czy odżywka do włosów sprawia, że one się potem łatwiej rozczesują. Więc kupiłam Garnier Fructis Citrus Detox i ja już zużyłam jedno opakowanie. To jest moje drugie i to jest do włosów przetłuszczających się szampon przeciwłupieżowy, aktywne składniki przeciwbakteryjne, zapobiega łupieżowi, wypadaniu włosów i swędzeniu skóry. On jest naprawdę dobry, jeżeli szukacie szamponu, którego właśnie będziecie używać raz na jakiś czas, żeby dokładnie te włosy oczyścić. Bo czasami naprawdę nam zależy na tym, żeby dogłębnie te włosy umyć, tak, żeby one były wyczyszczone. Raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie użyć takiego produktu i to się do tego dobrze sprawdza. Tutaj mamy 400 ml za 9,99, także też nieduża cena. I ja właśnie używam go raz na jakiś czas, także nie jest to szampon do codziennego stosowania u mnie, ale też musiałam kupić, no bo się skończył. Jeśli chodzi o włosy, to to jeszcze nie koniec, ponieważ ostatnio widziałam, że dziewczyny na YouTubie współpracowały z L'Oreal przy tych nowych odżywkach i bardzo mnie to zainteresowało, ponieważ właśnie kończy mi się moja odżywka, czy no może się jeszcze nie kończy, ale już jest mniej niż połowa. I chciałam po prostu rozeznać się, co jest nowego, więc stwierdziłam, że przetestuję właśnie jakąś nowość do włosów. Tam były chyba 3 rodzaje tej odżywki i większość dziewczyn właśnie polecała tą białą dwufazową i to jest ekspresowa odżywka pielęgnacyjna, dwufazowy eliksir. Włosy zniszczone. Tutaj jest napisane, że natychmiastowe scalenie rozdwojonych końcówek. Z tym akurat, czy ja wiem, czy już rozdwojone końcówki nam się scalą, Może tak, wiecie, wizualnie będzie to wyglądało na to, że są scalone. I tutaj drugie, łatwe rozczesywanie, ochrona przed puszeniem. Raz już tego używałam i faktycznie łatwo rozczesują się te włosy, więc tutaj akurat się zgodzę. To jest do włosów zniszczonych, bez spłukiwania i bez obciążania. Laura mówiła, że włosy jej bardziej się błyszczą, że jest mega zadowolona i faktycznie te włosy u niej super wyglądają. Także mam nadzieję, że po dłuższym stosowaniu tego produktu u mnie też będzie jakaś zmiana pozytywna. To jest prokeratyna i serum pielęgnujące, nabłyszczające, także zobaczymy. Kosztowało 15,99 za 200 ml, ma bardzo ładny zapach, także ciekawa jestem po prostu tego produktu. Kupiłam, przetestuję i dam Wam znać, czy warto, no bo ostatnio dziewczyny mega polecały. Akurat jeżeli chodzi o Laurę, to jestem godna jej zaufać, także kupiłam właśnie ten produkt. Następnie antyperspirant Lady Speed Stick i on kosztował 6,49 i to jest jakaś nowość. Five Benefits. Nie wiem, jak będzie się sprawdzało, to jest Dry, Fresh, Lets Your Skin Breathe, No White Stains i testowane dermatologicznie. Bardzo spodobał mi się ten produkt, bo miałam już jedno opakowanie, co prawda inny rodzaj, ale mega mi się podobało, bo to jest taki żel, który wyciskacie i on tutaj odchodzi przez takie dziurki, on jest przezroczysty. Chwilę trzeba poczekać, aż on wyschnie, ale nie jest to jakoś bardzo długo, także nie mam z tym problemu. I ten poprzedni naprawdę miał śliczny zapach i wszyscy mówili <laughs> zawsze, że ładnie pachnie, co to ja mówię, antyperspirant. Także zdecydowałam się kupić nowy, a że akurat była jakaś nowość, no to wzięłam ten produkt. Ok, zostały trzy rzeczy i jedną z nich jest Ziaja demakijaż dwufazowy płyn do demakijażu oczu. Kupiłam to ze względu na to, że naprawdę zakochałam się w płynie do demakijażu oczu z Balea. On też był dwufazowy i miał taką oliwkę w sobie, jakiś olejek, który mega nawilżał te okolice oczu i spodobała mi się ta idea używania jakiegoś osobnego produktu do demakijażu oczu oprócz płynu micelarnego, bo zazwyczaj miałam po prostu płyn micelarny. No i już naprawdę wiele razy słyszałam, jak dziewczyny to polecały, ale jakoś nigdy nie zebrałam się do zakupu. On był tani, bo chyba niecałe 6 zł kosztował, 4,99. Jak widzicie, jest dwufazowy, potrząsamy i używamy, także jestem ciekawa. Wiem, że wielu osobom się sprawdza, także dajcie znać, jeżeli używacie, jakie macie opinie. On raczej żadnego olejku w sobie nie ma, więc nie wiem, czy te okolice zostawia takie nawilżone, czy może troszeczkę przesuszone. Raczej nie powinien przesuszać, przynajmniej nie słyszałam takich opinii, ale już się nie mogę doczekać, bo właśnie ten z Balea mi się kończy, więc stwierdziłam, że muszę mieć coś na zastępstwo. Dwie ostatnie rzeczy są do stóp, także jeżeli ktoś nie lubi <laughs> rozmawiać o produktach do stóp, to może wyłączyć ten film, ale ja miałam i mam właściwie problem z tym, że mam strasznie grubą skórę na piętach i ona za nic w świecie nie chce, wiecie, zejść. Nie używałam co prawda tych skarpetek złuszczających, ale wielokrotnie, przynajmniej raz w tygodniu muszę, wiecie, te pięty zetrzeć, nakremować i tak dalej, ale nie miałam żadnych dobrych produktów. No więc mama poleciła mi krem i tutaj jest ultra zmiękczający krem maska do stóp z Lirene i to jest stop rogowaceniu i powiedziała, że jest naprawdę dobry. 30% olejek herbaciany i to jest kompletna regeneracja i odnowa skóry stóp, efektywnie zapobiega zgrubieniom skóry. To kosztowało 8,99, także nie jakiś majątek. Postaram się to tak przetestować, żeby móc Wam dać znać, bo wiem, że akurat w takich produktach ciężko znaleźć coś i rzadko ktoś coś takiego poleca. Także jeżeli będziecie oglądać jakieś moje denka, to postaram się nie zapomnieć wyrzucić tego opakowania, tylko pokazać Wam w filmie. Mam nadzieję, że się sprawdzi. A druga rzecz, wzięłam tak na przetestowanie Evre złuszczający peeling do stóp i to jest taki jakby pakiet, a na dole jest regenerująca maseczka do stóp. Także mamy takie duo, <laughs> Home Spa nawet jest napisane. Także najpierw peeling, potem maseczka, a potem mogę sobie nałożyć właśnie ten krem z Lirene. I to kosztowało 2,99. Jestem ciekawa tego peelingu, ponieważ myślę, że coś w stylu peelingu enzymatycznego do twarzy przydałoby mi się do stóp, także może to będzie właśnie to. Ok, to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten haul. Koniecznie dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście nowi. Zapraszam Was do kolejnych filmów, bo przez wakacje było ich sporo i myślę, że postaram się utrzymać taką tendencję na kanale. Mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!